Witam Was ponownie w drugiej odsłonie moich podcastów. Dzisiejszy temat to obszerny temat. Sam miałem sporą trudność, aby zmieścić w krótkim czasie się z myślami. Prawda czy iluzja? Duch prawdy się mówi. No mnie to interesuje. Podzielę się z wami, jak to czuję i rozumiem. Kiedy jestem gotowy uznać coś za prawdziwe, wiążę to z doświadczeniem. Jak powiedziałem, no to wcześniej już wypowiadając się i w wykładach, i, i w różnego rodzaju kontaktach, że pierwszym i podstawowym warunkiem właśnie jest doświadczenie. Abym mógł uznać prawdę, bez niego teoretyzuję. Zaczynam oczywiście od zadawania pytań, które wprowadzają w aspekt doświadczania. Korzystam jak tylko mogę z intuicji, rozszerzającej się percepcji w odbiorze energii, która pojawia się wraz z rozwojem. Medytuję. Wspieram się techniką kinezjologii, o której zwykle sporo mówię, w szerszym zakresie oczywiście niż test mięśniowy. Mając na uwadze to, iż nie zawsze bezpośrednio sterujemy swoim rozwojem, posłużę się kilkoma przykładami okoliczności, w których odczytałem wyraźnie ważne informacje i sygnały związane z prawdą i iluzją. Wybrałem sobie trzy zdarzenia z różnych okresów mojego życia i pokrótce zobrazuję Wam te chwile. Pierwsze zdarzenie, które wybrałem, miało miejsce wiele lat temu. Wtedy miałem około dwudziestu jeden lat. W jednym z kościołów w Gdańsku jest msza. Wszedłem w trakcie, stanąłem sobie z tyłu. Nagle coś się zmieniło. Po chwili jakby słuch mi się wyostrzył wraz z pojmowaniem. Słyszę kazanie, nie widzę człowieka.
Ale rozumiem nie tylko, o czym mówi. Łatwo odczytuję jego intencje. Wiem, dlaczego to mówi, co chce osiągnąć przez narrację. Rozumiem, jak się przygotowywał. Widzę jego słabe strony i te lepsze. Mam doświadczenie prawdy o nim na takim poziomie, że nie potrzebuję pytać. To nie znaczy, że oczywiście go znam. Pomyślałem sobie, jak do tej pory niewiele rozumiałem. Ktoś wyraźnie postanowił mi pokazać iluzję z innej strony. Trudno mi było pojąć, dlaczego i skąd to, no ale fakt jest, że różnica była kosmiczna. Drugie wydarzenie to było około dziesięciu lat później, mam około trzydziestu lat. Pracuję dla koncernu. Jestem sobie w Warszawie, wracam w zasadzie, przechadzając się ulicą w drodze do dworca. Obserwuję elewację budynków i mijam stoisko z książkami. Wiele metrów długości. Idę sobie ospale, patrzę na okładki, mijam to stoisko. Nagle zaczynam odczuwać wzmagające przyciąganie. Przymus prawie. Wmurowało mi stopy w chodnik. Czuję, jak jakaś siła wyraźnie odwraca mnie o sto osiemdziesiąt stopni. Idę za tym wrażeniem i staję znowu przed książkami. Patrzę. Twarz mężczyzny na okładce przyciąga mnie. Nie umiem szybko przeczytać jego obco brzmiącego nazwiska. Popytam sprzedawcy, czy wie, kto to jest. On z uśmiechem mówi tak, jogin, Paramahamsa Yogananda. Kupiłem książkę. Potem już było mocno inaczej. Gdy poznałem ludzi praktykujących Kriya Jogę, byłem też zaangażowany, aby zrozumieć, kim jest ten, który mnie sobą zainteresował. Autobiografię jogina czytałem wielokrotnie i za każdym razem była interesująca. Pierwsze skojarzenie, które miałem po lekturze, było takie, że to ktoś mi bliski, jakby brat. Rezonowanie z nim było prawdziwe.
Na trzecie moje wydarzenie, które przeżyłem, wybrałem sobie znaczące uświadomienie sprzed może około pięciu lat. To taki przykład, który mnie sporo nauczył. Mierzyłem się z konsekwencjami zmian w życiu. Jeszcze nie opuściła mnie choroba. A może jak niektórzy z Was wiedzą, zająłem się pracą z ludźmi i terapią i prezentowaniem moich doświadczeń, uświadomień, przemyśleń i dzieleniem się rozwojem właśnie w związku z chorobą. No i wtedy dotarło do mnie, że nie byłem świadomy prawdy o interesowności i bezinteresowności. Przebudziłem się któregoś dnia i pojąłem iluzję. Tkwiłem w tym przez calutkie życie. Doświadczyłem wiedzy o sobie samym na tym poziomie pewności, aż zacząłem się z tego śmiać. No i cieszyć jednocześnie. Do tej pory patrzyłem na świat, wydawało mi się zasadnie robić użytek z moich analitycznych możliwości dotyczących obserwacji życia, biznesu, logiki działania i tak dalej. Włączałem się w różne dyskusje, chciałem poprawić to i owo. Gdy ktoś potrzebował pomocy, starałem się jej udzielać. Naturalnie nieraz popełniałem błędy, lecz się z nimi nie identyfikowałem, nie zrażałem. Tymczasem w tym dniu, otworzywszy panel wiadomości, zauważyłem bezpośrednio, głęboko, jak bardzo mnie to nie interesuje. Gdy wyszedłem na zewnątrz i spojrzałem na sklepy, było mi obojętnie. Nie analizowałem już półek, skuteczności pracy obsługi, ilości miejsc, miejsc parkingowych. Wszystko, co się opłaca i nie opłaca, przestało być ważne. Zauważyłem zupełnie coś innego. O, jaka miła pani, jaka smutna pani.
Teraz wybieram czas, gdy włączam interesowność, kiedy doradzam w biznesie, czy organizuję jakąś celową aktywność zarobkową poza pracą terapeutyczną. I teraz jest tak, jak ma być. Tego dnia zrozumiałem, że całe życie włączałem bezinteresowność, bezinteresowność, będąc przekonanym, że to jest ze mną na stałe. Każdy ma swoje doświadczenie prawdy. Ta jest moja. Materializuje się w działaniu. Iluzją było nawet to, że postrzegałem siebie przez filtr dobrych intencji i działania na rzecz innych ludzi, no bo tak jakoś serducho mi podpowiadało, tak? Tymczasem cały czas analizowałem zupełnie inne rzeczy. Tych kilka przykładów z mojego życia nie obrazuje oczywiście tego, co chciałbym powiedzieć na temat prawdy i iluzji. Istotne jest pytanie, co powoduje ruch naszych myśli? Dlaczego i z jakiego powodu zwracamy na coś uwagę? Podzielę się swoim sposobem traktowania uwagi, jak ją postrzegam. Moim zdaniem to nasza jedyna waluta, którą płacimy skutecznie za wszystko, co nas spotyka. Jest jednakże pewien niuans, mianowicie część z nas robi to świadomie, a część niestety nie wie, co robi. W kontekście iluzji możemy sobie wyobrazić, że wszystko może nią być, nawet nasze szczęście. Łąka pełna kwiatów, która może nas zatrzymać, zauroczyć, zaczarować. Przywiązanie zajmuje i związuje nas. A życie płynie obok, bez naszej obecności. Łatwo znaleźć się w pułapce. Muszę przetrwać lub jest mi dobrze, strefa komfortu. To ma jedno imię. Tak naprawdę to wycofanie. Cóż możemy zrobić? Odpowiada za to nie tylko umysł i ego, czy najpierw ego, bardziej bym rzekł, ale również nasza tymczasowa niewiedza. Powiedzmy wprost. Można powiedzieć guna ignorancji. Można powiedzieć, że jesteśmy w określonym czasie, który ma entropijny charakter.
Brakuje nam często jakości pojmowania konsekwencji wyborów, zarówno tych świadomych, jak i nieświadomych, rozumienia stopnia karmicznych zależności, co posiejesz, to i zbierzesz na osi czasu, niekoniecznie w jednym życiu. Często nam się tu coś nie zgadza, wydaje się niesprawiedliwe i trudne w odbiorze. No, tymczasem właśnie obecność, uważność pomaga, obserwacja ciała i okoliczności pomaga. To dostrzega. Postawa ta daje możliwość dostrzec wpływ na życie i otoczenie, lecz ciężko to uczynić bez przestrzeni serca, bez zaangażowania wewnętrznego, intuicyjnego rozróżniania. No można powiedzieć, że nawet robi się nieco niebezpiecznie. Nie wspomnę już o istotach zainteresowanych naszą energią, o pułapkach, w które wpadamy, egregorach, sami je nieświadomie wspieramy, wręcz stwarzamy własną postawą. O, na szczęście jest wolna wola, która nadal coś znaczy we wszechświecie. Możemy decydować w okresie buntu naszej odrębności, doskonalić się w dostrzeganiu równowagi, szukać dróg scalania samych siebie. To proces budowania głębszych relacji z najwyższą istotą, łączenia się, powrotu do pierwotnej przestrzeni. No i odkrywamy kolejne progi świadomego życia, istnienia, no i jest już dużo ciekawiej. Wywołałem zapewne do tablicy pytanie o Boga. No cóż, nie silę się na wyjaśnienia, ale sobie tak trochę odskoczymy. Stwórca, źródło, absolut. Czy mógłby odpowiedzieć nam na pytanie, kim jest? Dlaczego to, czy tamto się wydarza? No on jest poza czasem i w czasie. Nie potrzebuje na pewno motywacji do działania. Wypełnia naczynie gotowe do jego przyjęcia, no i daje się poznawać. Oczekiwania i rozczarowania szukają winnego. A gdyby jednak można było zapytać wprost, odpowiedź mogłaby brzmieć: czyż dałbym ci wolną wolę, odbierając ją sobie? Czyż nie mogę pozwolić ci wzrastać bezinteresownie, bez zapłaty, przymusu?
dając ci wybór. Czyż muszę cię namawiać do miłości, przekonywać do transformacji? Zatem, co jest prawdą? Czy jestem ignorowany? A może nie umiem prosić? Czy w ogóle liczę się z jakąkolwiek odmową? A może? Może bezgraniczne zaufanie dałoby radę? Może jestem integralną częścią tego, co jest boską istotą. Wszyscy obecni we wszystkich, siła przyciągania. No, mogę pokombinować jakieś analogie. Jak działać skuteczniej? Jak to zrobić, będąc świadkiem wzrastania siebie przy okazji? No, prawda czy iluzja? No, pytania przychodzą z pomocą, mają oczywistą wartość. Gdy są istotne, zadane w odpowiedni sposób i w właściwym czasie, inspirują do działania, zdrowej dociekliwości. Potem jest doświadczenie, doświadczanie. Odbieramy jakość w uważności i cierpliwej obserwacji. No, czekają nas owoce i kolejne kroki. Wszystko wydaje się możliwe. My włączeni w manifestacje, zwroty percepcji, uczestnicy i kreatorzy. Warto się znaleźć w tej uliczce, nawet jeśli mielibyśmy próbować i błądzić. Indywidualny punkt widzenia, to mi się zgadza. Podam przykład pytania. Pytania, które znamy. Na pierwszy rzut oka banalne, ale jednocześnie tak zadane wpływa na właściwą perspektywę. Otóż, co wybierasz? Szklankę do połowy pustą, czy szklankę do połowy pełną? Moja odpowiedź brzmi: nie podejmuję się odpowiadać na tak postawione pytanie. Sugeruje mi ono albo naiwność, albo pesymizm. Zadam je jeszcze raz. Co widzisz? Wskazując na zawartość. I odpowiem. Widzę szklankę, lecz zarówno do połowy pustą, jak i pełną. Moja perspektywa jest związana z wyborem. Skoro chcę coś uczynić, mam prawo decydować. Mam prawo decydować, co będzie się działo na osi dostępnego mi czasu inkarnacji. Zatem wybieram świadomie. Przeżywanie konsekwencji obserwacji szklanki do połowy pełnej lub pustej, ponieważ w ten właśnie sposób chcę żyć.
Jeśli się pomyliłem, biorę na klatę rezultat. Zyskuję cenne doświadczenie. Jeśli zaś wybrałem dobrze, zmieniam wibrację, nabieram wprawy i, co istotne, mam podstawę do zadawania kolejnego pytania. Może coś z tym zrobię dalej. No bez spotkania z prawdą, zderzenia i bez zadawania pytań, no postępy zrobić bardzo trudno, wiadomo. Zatem w pierwszej kolejności stawiam właśnie na doświadczanie, obserwację, na włączanie serca, uczuć, emocji, intuicji, jaźni, ducha do gry o najgłębszą ciszę. Ciszę w pełnej obecności i uważności. Ufam, że gdy moja wibracja podniesie się do właściwego duchowego poziomu, ulegnie przemianie, przebudowie, to nawet dzwon Zygmunta mnie z niej nie wytrąci. Zatem można coś zrobić, aby wyraźniej zobaczyć horyzont możliwych wydarzeń i konsekwencji. Przy czym nadmierne uleganie pokusom zarządzania historią, stratami, rozpamiętywaniem krzywd, konfliktów, no nie możemy być obecni w tym, co dzieje się teraz. My umiemy co najwyżej nauczyć się dobrze po sobie sprzątać. No błędne koło będzie się toczyło dalej. Zwrócę się też do tych, którzy z dobrej chęci i intencji, zmiany oczywiście, bezmyślnie afirmują: jestem bogaty, jestem szczęśliwa, mam wszystko i prą do przodu. Również przypomnę, że bez głębszego spojrzenia z akceptacją na siebie, banalnie sformułuję pokochania siebie, nieuwzględnienia sensu spójności myślenia, mowy i czynu jako jedno, no będzie trudno zrealizować afirmowane cele, ponieważ idziemy do ścieżki, która nas prowadzi, tymczasem ona nas wyprowadza. I bardzo często zupełnie co innego znajdujemy na końcu, a często już też w połowie, i nasz cel się nagle rozmywa, nie wiedzieć czemu.
Trudno jest się podnosić po upadku, lecz gdy już to następuje, to zabieranie ze sobą tylko zdrowej i pięknej części siebie, zamiast wspólnie z tą, która wymaga pomocy, to wszystko ślepa uliczka. Odbywa się to wszystko też w całości. W całości możemy się wziąć. I cóż zrobimy, gdy tak nie postąpimy? Zostawimy ze wstydem resztę. Spadła, wiele razy mogła spaść z kamienia, czy, czy obić się w jakiejś innej sytuacji. I tymczasem atmosfera akceptacji i zaufania jest oddalona. Gdy ją jednak przytulimy, zaczyna się transformacja. Wybaczanie, ożywianie i próba pokochania na nowo. Tutaj chodzi tak naprawdę o oddzielenie, o iluzję sensu ukrywania się, o wyparcie. Zrozumienie przychodzi wraz z uświadomieniem idei jedności, najpierw nas samych, a potem wszystkiego we wszystkim. Szczęśliwie prawda pokonuje iluzję, no zmienia się nasza percepcja postrzegania i to już wtedy jest bardziej czytelne. Owoce się pojawiają, wybory są interesujące, no i wskazówka wskazuje, że znajdujemy się na właściwej drodze. Nie możemy z góry zaplanować, że jak wchodzimy na przykład w piątą gęstość, ponieważ jej jeszcze nie znamy. Możemy natomiast no, czynić postęp, zmieniać siebie, poznawać wartość istoty rzeczy, natury, podejmować decyzje szczególnie. Prawda odsłania się wraz z doświadczaniem i z tych, którzy szukają światła, zmieniamy się w tych, którzy świecą. Tym samym wchodzimy w przestrzeń wiedzy. Prawda przedstawia się sama. Przenosi nas w inny wymiar. Zapraszam Was serdecznie do zadawania pytań i zachęcam do wysłuchania moich kolejnych podcastów. Jednocześnie bardzo przepraszam za moje niedociągnięcia. Jestem na początku <laughs> drogi nagrywania i mam nadzieję, że zostanę zrozumiany. Poznając siebie, żyjemy prawdziwie. Do zobaczenia kolejnym razem. Do usłyszenia.